Proszę powiedzieć, od jak dawna jesteście Państwo na rynku?
Nasza firma, jak widać, istnieje już trzydzieści lat, w związku z tym od trzydziestu lat zajmujemy się posadzkami. Są to posadzki laminowane, winylowe i podłogi drewniane. Oferujemy usługę w zakresie obsługi klienta detalicznego, jak i hurtowego.
A co być może wyróżnia Was na tle innych firm?
Na pewno dzisiaj chcieliśmy przede wszystkim pokazać wodoszczelne podłogi drewniane. Jest to kompletna nowość i unikatowa podłoga, czyli jeżeli ktoś zna słowo wodoszczelność i stosuje ją w panelach laminowanych, to wystarczyło połączyć kropki i stworzyć podłogę drewnianą, wykorzystując technologię, technologię z paneli laminowanych.
A co jeszcze możemy zobaczyć tutaj na stoisku?
Dzisiaj na stoisku wystawiamy się z podłogami drewnianymi Timbercraft, z ich też wersją ekonomiczną, jeżeli ktoś szuka podłogi budżetowej, oraz przede wszystkim wystawiamy się z marką Quickstep. Marka Quickstep to jest to czołowy, według mnie zdecydowanie najlepszy producent paneli laminowanych. Ma w swojej ofercie również panele winylowe, jak i właśnie te wodoszczelne podłogi drewniane.
Dzisiaj drugi dzień targów. E, Możemy kilka słów podsumowania powiedzieć na ten temat. E, Czy dużo osób odwiedzało stoisko?
Jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, jest zdecydowanie pozytywne zaskoczenie, jest tych klientów bardzo dużo, zarówno z klientów detalicznych, jak i klientów biznesowych, więc ogólnie jestem zadowolony.